W ostatnią sobotę oficjalnie ruszył sezon narciarski na Górce Środulskiej w Sosnowcu. Początkowo dla mieszkańców udostępniony został mały stok, ale wczoraj dołączył do niego główny stok, na którym zakończyło się naśnieżanie. Dzięki sprzyjającym warunkom atmosferycznym fani sportów zimowych mogą już w pełni korzystać z jednego z niewielu takich stoków w naszym regionie.
Pogoda iście narciarska. Proszę nam powiedzieć, kiedy zaczęliście naśnieżanie, bo też w pewnym momencie pogoda pomogła, bo troszeczkę tego śniegu spadło i od kiedy ten obiekt już tak normalnie funkcjonuje?
Małe stoki ruszyły 2 stycznia, dwa małe, jeden średni, drugi mały. W dniu dzisiejszym rusza już duży stok narciarski.
No właśnie, a jak jest, bo ponieważ pogoda prognozowana na następny tydzień to już niestety te temperatury dodatnie. Jak jest z tym naśnieżaniem? Jakie temperatury muszą być, żeby można było naśnieżyć stok?
Znaczy no my głównie naśnieżamy w nocy, kiedy temperatura spada, wiadomo, noc jest taką częścią dnia, że możemy naśnieżać. Jeżeli są warunki, to również naśnieżamy w ciągu dnia. Na naśnieżanie wpływają dwa warunki: niska temperatura oraz niska wilgotność powietrza. Jeżeli jest duża wilgotność powietrza, no nie ma takiej możliwości, aby naśnieżyć stoki.
A sam obiekt, jest frekwencja, widać tutaj chociażby, że dzisiaj dosyć dopisała. A co tu można wypożyczyć? Jaki sprzęt w ogóle w waszym obiekcie funkcjonuje?
Tak, wczoraj mieliśmy bardzo dużo osób, no wiadomo, dzień wolny od pracy, no przeżyliśmy tutaj, no mnóstwo, mnóstwo przyszło użytkowników. Na naszym obiekcie możemy skorzystać z wypożyczalni nart oraz instruktorów. Możemy również ogrzać się w barze, w restauracji i napić się czegoś gorącego.
W porównaniu z ubiegłym rokiem nie zmienił się cennik korzystania ze stoków narciarskich w Sosnowcu. Fani białego szaleństwa muszą teraz tylko trzymać kciuki za pogodę, by ta za bardzo się nie ociepliła.